Cześć! Witam Was w formacie Co nowego, w którym opowiadam o produktach z perspektywy problemów, które możecie nimi rozwiązać. Dziś opowiem o P jedenaście zero osiem A W H. Jest to ładowarka multiportowa wykonana w technologii GaN, która umożliwia bardzo szybkie i bezpieczne ładowanie. W komplecie z ładowarką otrzymujemy komplet wtyczek, które umożliwią nam ładowanie naszych urządzeń w każdym zakątku świata. Poza uniwersalnością tej ładowarki należy wyróżnić jej niewielką obudowę, ale też uniwersalność. Mamy tutaj porty U S B typu C oraz jeden port U S B typu A. Jeżeli wasze urządzenie ładuje się w standardzie Power Delivery, możecie ze spokojem zastąpić oryginalną ładowarką tym właśnie produktem. Oryginalne zasilacze do laptopów mają jedną podstawową wadę. Wielkość. Noszenie tego w plecaku nigdy nie jest zbyt komfortowe. Tyle ode mnie. Cześć.